Teresą Wielką, świętą Teresą od Dzieciątka Jezus, świętym Franciszkiem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz stojąc pod tym krzyżem, powiedział ten mój kaznodzieja, powiedz głośno, że rozumiesz coś z tajemnicy Bożego Miłosierdzia. I ja sobie stoję pod tym krzyżem i nie rozumiem nic z tajemnicy Bożego Miłosierdzia. Bo nam się wydaje, że to jest takie słodkie, że to jest takie piękne. Tacy, co są sprytniejsi, to się wydaje, że to jest takie, że mogę sobie przeżyć życie do kitu, ale rzutem na taśmę jednak i tak mnie ten Pan Bóg do nieba wpuści. To zupełnie nie jest tak, bo to się ludziom tak wydaje, że no, do końca życia będę miał wolny wybór, to w ostatniej chwili wybiorę. To moja koleżanka, znana teolog, powiedziała, to jest tak jak z leżeniem na kanapie, jedzeniem chipsów i oglądaniem telewizji i w opcji pójściem pobiegać, tak? Znaczy leżę i mogę leżeć i jeść chipsy, albo mogę pójść pobiegać. Mam wybór. I za 20 lat, jeżeli będę wybierał tylko leżenie i jedzenie chipsów, to teoretycznie nadal będę miał wybór, ale już nie będę w stanie wstać z kanapy i iść pobiegać. I to niestety tak wygląda. Jeżeli całe życie tarłeś oczy brudnymi łapami, to nie ma szans, żeby nawet jak się zderzysz centralnie z Jezusem Chrystusem, to go nie rozpoznasz, to go miniesz. Bo nie wiesz, kto to jest, bo on się nie pojawi jak na obrazku z sercem płonącym na półotrzewnej, nie będzie miał tęsknych oczu i nie będą stały anioły i nie będą grzmiały, to jest Jezus, to jest Jezus. Tak? Więc trzeba o tę swoją, że tak powiem, rzeczywistość dbać, a nie zuchwale ufać w Boże Miłosierdzie, ale jak się popatrzy na to, co to znaczy Boże Miłosierdzie, to kapcie człowiekowi spadają. My nie dorośliśmy w 5% czy promilach nawet do tego, co jest w Ewangelii. My w 5 promilach nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć, a już co więcej ogłosić światu. Już nie mówię o tym, że mamy tak żyć. Bo jakby od człowieka wymagać, my się skupiamy na tym, że Jezus tego zakazywał, czy tamtego zakazywał. Świetnie. Tylko Jezus od ciebie wymaga, żebyś był miłosiernym ojcem. Jezus od ciebie wymaga, żebyś był tym robotnikiem w winnicy, który się nie będzie kłócił, że inny dostał więcej i godzi się na taką jawną niesprawiedliwość. Jezus godzi się, że inni będą przed tobą, wydaje ci się fajniejsi wchodzić do Królestwa Niebieskiego, wydaje się gorsi będą wchodzić do Królestwa Niebieskiego, a ty się masz zająć swoim zbawieniem. I tym, żeby tobie wystarczyło tego, żeby siły i ducha na to, żeby Chrystusa rozpoznać w kluczowym momencie. Tajemnica miłosierdzia Bożego wyrywa człowieka kompletnie ze wszystkich pojęć, w których my urządzamy nasz świat. To przekracza absolutnie wszystko. I o tym jest Ewangelia. Faustyna o tym przypomina. Mam nadzieję, że będzie przypominała skutecznie, że to, co zapoczątkowała, nie będzie tylko polegało na tym, że się będzie jeździło do Łagiewnik i całowało święte kosteczki i przecierało szmatką, tylko że my zaczniemy tą prawdą o tym, że Bóg jest miłosierny żyć. Że my będziemy wierzyli w miłosiernego Boga, ale też będziemy miłosierni tak jak Bóg dla innych. Sprawiedliwi? No właśnie, co to znaczy ta sprawiedliwość? Czy nasza ludzka sprawiedliwość, którą chcemy komuś wymierzyć, słusznie, mamy do tego prawo, zgadza się zawsze, widzi się z Bożą sprawiedliwością i miłosierdziem? No po Ewangelii, po Starym Testamencie można powiedzieć tak, ale Ewangelia, Nowy Testament, kurka wodna zupełnie zmieniła perspektywę.
Ja chciałam zapytać pana o taką sprawę, ponieważ wydaje mi się, że nauka religii w szkole i generalnie to, co się dzieje z młodzieżą i z katechetami, przy całym szacunku, no to jest jakaś wielka pomyłka. Czy tu się nie powinno zacząć właśnie od podstaw, od zmiany w ogóle edukacji religijnej, żeby to, co potem jakoś to wszystko zrozumieć i rodzina mogła to też właściwie pociągnąć na siebie.
Wie pani co? No. W tej książce, o której mówiłem, jest wywiad z takim Timem Rohrem, bo ja pojechałem między innymi na Guam i spotkałem tam takiego człowieka. To jest taka wyspa koło Rowu Mariańskiego, tam jest taka duża amerykańska baza wojskowa i jeszcze wiele innych ciekawych rzeczy. No i jednym z ludzi, których tam spotkałem, był taki Tim Rohr, taki miejscowy Terlikowski do ósmej potęgi, tak? Znaczy no, Terlikowski to jest przy nim w ogóle mały, miękki, po prostu pluszowy miś. Ten człowiek po prostu nie bierze jeńców, to jest po prostu kompletny pistolet, tak? To znaczy broń atomowa lokalnego biskupa. I to jest naprawdę beton. Natomiast on jest też bardzo przytomnym katolikiem, tak? I mówi, ma 11 dzieci, mówi, wszystkie zabrałem z religii, nie będzie mi jakiś po prostu katecheta ich bałamucił albo jakiś ksiądz. Wziąłem kodeks prawa kanonicznego, jest wyraźnie napisane, to rodzice mają uczyć dzieci wiary i mają uczyć dzieci religii, mają wychowywać je w wierze. A Kościół może to ewentualnie sprawdzać, jeżeli by chciał. W związku z powyższym, jak ja mogę najważniejszą rzecz w życiu moich dzieci, czyli ich zbawienie, ich duszę, oddać jakimś ludziom, co do których ja nie wiem, jak oni byli przygotowani, co mają w głowach, jak potrafią to zrobić i żebym przypadkiem jeszcze dziecka w drugą stronę nie nastawił tym, że będą, nie dlatego, że ze złych intencji, tylko dlatego, że nie będą umieli po prostu go zająć i zaciekawić, tak? Ja to mam zrobić, to jest moje zadanie. No i biskup chciał, nie chciał, musiał się z nim zgodzić. Ja się zgadzam z Timem Rohrem, że sprawy są postawione na głowie. To, że religia jest w szkołach i myślenie o tym w takich kategoriach stanu posiadania, że już wyrwaliśmy tym komuchom, tak, i tym całym SLD i całej reszcie, to przecież musimy to kurczowo trzymać, bo to będzie przegrana, jak stamtąd wyjdziemy. To jest jakiś absurd. Myślenie w ogóle w kościele, jak się pojawia logika stanu posiadania, to jest koniec kościoła. Kościół nie ma stanu posiadania, z zasady i z definicji. I ja jestem przekonany, że gdybyśmy wycofali religię ze szkół i całą tą parę puścili w odbudowę duszpasterstwa parafialnego, w to, żeby każdy kościół był takim parafialny, takim miejscem, do którego młodzież, ta, która chce, będzie przychodziła, będzie się interesowała, będzie tam coś ciekawego, to byłoby znacznie prościej. No ale jest karta nauczyciela i to jest w bardzo wielu miejscach bardzo wygodne. Nie wszyscy oczywiście księża i katecheci tak mają, ale ja miałem taki przypadek w Sosnowcu, kiedyś miałem wykład do księży i przyszedł do mnie młody ksiądz i mówi, o, pan tak jedzie na tę religię w szkołach, proszę pana, a my nie mielibyśmy jak spotkać tych ludzi inaczej niż w szkole. Oni po prostu by byli kompletnie poza naszymi radarami. No ja mówię, no to jest jakiś argument. A przychodzi za chwilę starszy taki ksiądz i mówi, proszę, ja słyszałem, proszę panie redaktorze, co on mówił, ja jestem jego proboszczem, pan go nie słucha. Oni wszyscy młodzi myślą tylko o karcie nauczyciela i o tym, jak zdobywać kolejne te szczeble awansu zawodowego, a nie chce im się dupy ruszyć, bo tak konkretnie powiedział, żeby coś zrobić przy parafii. I ja się muszę po prostu zabijać, ja wiem, że oni mają czasu przez tę szkołę, ale ja przeklinam tę całą szkołę i tę katechezę w szkole, bo ja bym chciał, żeby on mi robił przy parafii. No i oczywiście pojawia się teraz znowu kolejny argument, no ale przecież trzeba dbać o młodzież, trzeba młodzieży dawać dostęp. Ja nie rozumiem, dlaczego się ludzie tak trzęsą nad tą młodzieżą, jakby to były jakieś półgłówki, jakieś kompletnie upośledzone, dziwne stworki. Przecież to są Ludzie, którzy chcą być uważani za dorosłych. Mają 13 czy 14 lat, decydują o tym, czy podjąć inicjację seksualną, czy nie podjąć, deklarują się z sympatii politycznych w prawyborach szkolnych, podejmują wybory dotyczące całego swojego życia, studiów i tym podobnych historii, a ja mam im przychodzić i mówić, ale Bozie, to ja ci wtłoczę? Jak zechcesz, to sobie wybierzesz, jesteś dostatecznie duży czy duża, żeby wziąć odpowiedzialność również za swoje życie duchowe. To jest twoja dusza, twoje życie, ja ci mogę tylko stworzyć warunki do podjęcia decyzji, a nie będę ci ciągał na siłę, żebyś ty nasiągł klimatem religijnym. Ja muszę stanąć na głowie, żeby cię zaciekawić, ale nie podejmę za ciebie decyzji, tak? No, takie jest moje zdanie, może nieortodoksyjne, jeżeli chodzi o katechezę w szkołach, natomiast myślę, że uwolnienie mocy, która by wreszcie spowodowała, żeby przy tych parafiach zaczęło kwitnąć, żeby nawet to tak zwane duszpasterstwo ogólne, czyli do wszystkich, żeby ono inaczej wyglądało, żeby ten ksiądz skatowany 20 godzinami użeraniem się z gimnazjalistami, którzy chcą mu udowodnić, że wiedzą lepiej wszystko o seksie niż on wie i że to jest takie śmieszne, że on nie wie, zamiast całej tej frontowej walki po prostu oddać się temu, do czego został wyświęcony. Księży się nie święci na inżynierów, księży się nie święci na kierowców, księży się nie święci na nauczycieli szkolnych mianowanych czy dyplomowanych, tylko na księży ich się święci. I to jest po prostu jakieś kompletne marnowanie potencjału, kompletne marnowanie kapitału, który sami sobie wyhodowaliśmy, tak? 7 lat tego księdza żeśmy inwestowali, uczyliśmy go, wzięliśmy go z naszej wspólnoty, a on później idzie i robi to, co każdy świecki mógłby robić. To już mówię, już abstrahując od samej koncepcji katechezy w szkole, już jakby tam katecheci uczyli, ale księży z tego wyjąć na Boga, no. Przecież to tak samo jak się na detektywa ksiądz nie święci, prawda? Ojciec Mateusz jest tu jedynym wyjątkiem, który znamy, ale on się świetnie sprawdza i w katechezie, i ja się to zastanawiam, że jak w tym Sandomierzu jeszcze ktoś w ogóle żyje. To tam już tyle wymordowano osób.
Przepraszam bardzo.
Tak. Tak? Muszę kończyć już?
Nie, nie, nie. To znaczy będą
To jeszcze jedno pytanie i spadamy.
Ale niech się pan spóźni tam do Kielc.
Państwo chcieli podpisać.
Prawda?
No ale to wtedy...
Tak jest!
A co to, czym Kielc?
Jest! Co to Kielce?
No.
Ale wtedy mnie głowę urwą.
A to dobrze, to dobrze.
Ofiary muszą być, proszę pani.
Muszą.
Tak, jak powiedział mi kiedyś Adam Michnik, jak przyszedłem prosić o dodatkową kolumnę do działu kultury.
Ja miałbym jedno krótkie pytanie.
Tak.
Ale będą Państwo jeszcze chcieli na pewno...
A jeszcze ktoś? Bo pan już pytał, a może ktoś jeszcze by zapytał?
Ale
Tak?
Pan może pan...
ważne pytanie.
Chyba nie pytał tam z przodu.
Pytał, pytał.
Pan pytał, teraz pan może.
Czy ja chciałem <clears throat> zapytać, w którym momencie pana życia, znaczy na serio pan zaczął z Bogiem, czyli odnalazł pan jakby wiarę, czy w tym sensie?
No chciałbym powiedzieć, że był jakiś taki spektakularny moment, chciałbym ucieszyć Państwa jakąś opowieścią, że byłem jakimś dramatycznym poganinem, który się jakoś strasznie źle prowadził i dopuszczał okultyzmu oraz deprawowania dziewic. No a później spotkało mnie światło z nieba i od tej pory już wszystko się zmieniło, nic takiego nie miało miejsca. Szkoda, bo miałbym fajną historię do opowiadania. To był gdzieś proces, to była ewolucja, to było odkrywanie bardzo powolne, bo ja jestem dość oporny Cierpliwe dawanie się odkrywać ze strony Pana Boga i przez różne zakręty odkrywanie, przez nieprawdopodobne czasem zakręty, z których wydawałoby się, że powinienem wypaść, bez dwóch zdań każdy by wypadł i tylko cudem nie wypadłem ja. Myślę, że im starszy jestem, tym bardziej doceniam, nie chcę powiedzieć systematyczność, ale pewną ciągłość relacji. To znaczy to, że nawet jak ja robiłem najgłupsze rzeczy w moim życiu, a trochę ich zrobiłem, jak żyłem zupełnie nie jak chrześcijanin i nie wiem, dlaczego się tak wtedy nazywałem, nie przestawałem się modlić, nie przestawałem z nim rozmawiać, nawet o tym. Nie przestawałem chodzić do kościoła, nawet codziennie. Trzymałem się go po prostu kurczowo. I jakby uczyłem się w praktyce jednej rzeczy, która jest szalenie ważna, a przez którą wielu ludzi nie ma życia duchowego albo ma je w uwiądzie. To znaczy do lekarza się idzie wtedy, jak się jest chorym, a nie wtedy, jak człowiek zdrowieje. Do lekarza się idzie wtedy, jak jest najgorzej. Jak jesteś zanurzony w najgorszym brudzie, syfie i nie umiesz się z niego podnieść. Do lekarza, do Pana Boga masz iść wtedy, kiedy grzeszysz, a nie wtedy, kiedy już ci się wydaje, że sytuacja jest opanowana. Bo to jest prosta droga do duchowej śmierci. Człowiek sobie sam z sobą nie poradzi. Po to przyszedł Jezus, po to dał nam sakramenty, żebyśmy szli do tych sakramentów wtedy, kiedy są rany, kiedy ropieją, kiedy cuchną, kiedy jest źle. A my myślimy sobie, mamy coś takiego, co ja nazywam czasami syndromem sprzątania przed przyjściem pani sprzątającej, tak? No, że trzeba, oczywiście porównanie doskonałe, tak? Że trzeba najpierw posprzątać, bo przecież ona przyjdzie, tak? Nie, ona ma posprzątać. Pan Bóg przychodzi i zobaczcie, w co się angażuje, że On przychodzi i chce posprzątać, On chce uzdrowić, On chce wyczyścić, tylko my się kurczowo wzdragamy, że nie teraz, nie teraz, Panie Boże, bo jeszcze ja muszę dokonać wewnętrznego wysiłku i wewnętrznej pracy. Nie, na samym dole Pan Bóg się chce uzdrowić, w samym najgorszym syfie. Ja się tego uczyłem w praktyce. Uczyłem się tego, że Pan Bóg, jak masz ranę, to przychodzisz i mu ją pokazujesz i mówisz, zobacz, mam ranę. I nie jest w tej chwili istotne, czy ty się sam postrzeliłeś, czy ktoś cię postrzelił. Nie masz ganiać za sprawcą, robić profilu psychologicznego, bo się wykrwawisz. Ty masz przyjść do niego z tą raną. On ma cię wyleczyć, teraz, już. On się nie boi tej rany. I to doświadczenie Chrystusa uzdrawiającego w sakramentach, w sakramencie pokuty, w sakramencie Eucharystii, ale też w sakramencie namaszczenia chorych, które miałem szczęście dwa razy w życiu przyjąć i wiem, jakie wielkie łaski się z tym wiążą i teraz już chyba nawet będę udawał umierającego, jakby coś przyszło, żeby jeszcze raz dostać, bo to jest wielka łaska, która się z tym sakramentem wiąże. Mnie prowadziła po prostu mnie prowadziły sakramenty. Ja nie przez 2 miesiące chyba, czy 3 należałem do jakiejś wspólnoty poza oazą tam kiedyś. Ja nie mam żadnej wspólnoty ruchu kościelnego. Ja mam tylko Kościół. Ja mam tylko i aż sakramenty. Ja mam dokładnie takie same warunki wyjściowe, jak wy macie, jak każdy ma. I co?
I Pan Bóg mi za łeb po prostu ciągnie przez to wszystko. Chciałbym mieć jakąś taką pikantną opowieść, bo na przykład tacy nawróceni muzycy rockowi mają. I to później strasznie fajnie się opowiada właśnie, że Jezus przyszedł, teraz doświadczył, na przykład Budzyński. Ile kazań słyszałem o Budzyńskim? Się nawrócił, jak szedł po rybę do sklepu. I ci kaznodzieje zawsze tak akcentowali, że on po tę rybę szedł, bo jakby szedł po schłą krakowską, to już by nie było takiego efektu, prawda? To jednak szedł po rybę, po symbol chrześcijaństwa jakoś i to się wszystko tak mistycznie złożyło. Miałem kiedyś taką sytuację, którą opowiadam, taką anegdotę, jako anegdotę. <laughs> Jak nagrywałem program między sklepami i był taki właśnie świeżo nawrócony kolega, który spotkaliśmy się w toalecie w Złotych Tarasach po nagraniu i on taki cały podekscytowany tą naszą rozmową mówi: Szymon, kiedy Jezus dotknął twojego serca? I my jesteśmy w toalecie cały czas i robimy to cały nasz w toalecie. Szymon, kiedy Jezus zmienił twoje życie? Kiedy przyszedł kiedy się nawróciłeś? Kiedy Pan cię dotknął? Kiedy uznałeś Go za swojego Pana i Zbawiciela? I tak dalej, i tak dalej. Ja tak próbuję delikatnie pod umywalkę z tą całą dyskusją, a on cały czas nakręcony, nakręcony. I ja tak sobie myślałem, Boże, jakbym chciał mieć w sobie jakąś taką historię, żeby mu tak opowiedzieć. Nie mam. Pan Bóg po prostu szedł zawsze o krok przede mną. I głęboko zachęcam do tego, żeby doceniać Jego codzienną, małą, czasami przez nas niedostrzeganą obecność w naszym życiu, bo On nas nigdy nie zostawia. Miałeś cudowne nawrócenie, czego nie miałeś, punkt dojścia zawsze masz ten sam, świętość. I to jest wykonalne po prostu. No.
Pan ubolewa nad tym, że nikt dzięki panu się nie nawrócił. Ja byłbym być może chętnym, bo
No ale widzi pan, no. Już po takim wstępie w trybie warunkowym to wiem, że nic z tego nie będzie.
to, co pan mówi, jest bardzo przekonywujące. Natomiast żeby się stało to faktem, to moje nawrócenie, to byłoby wtedy, kiedy pan podjąłby pewien temat, tutaj taki staszowski.
Nie, nie, bardzo,
Staszowski temat?
Ja powiem w trzech zdaniach, ale jeżeli pan by...
bardzo przepraszam. Nie, nie, bardzo przepraszam, ale naprawdę...
Ale czad.
Ale jeżeli trzy zdania...
Zaczyna się, wszedłem w jakiś w ogóle motocyklowy.
Nie, ale przepraszam bardzo, ja przerwę brutalnie, ale widzę, że Państwo mają bardzo dużo książek do podpisania i to zejdzie z pół godziny.
Ale może pan Szymon by pozwolił jednak.
No, ale niestety tu pan Szymon nie ma władzy, władzę mam ja przynajmniej.
Ja nie wiem, tu ja jestem, ja nie mam żadnej władzy. Tak. <laughs> A ja teraz pani pojadę cytatem. Nie miałaby pani nade mną żadnej władzy, gdyby jej pani nie dano z góry, tak? Pojadę do Kielc i <laughs> każę.
To ja może powiem tylko jedno zdanie, że to chodzi o ważną sprawę społeczną, no ale trudno, skoro pani uważa, że nie można jej
Nie, no
Proszę
poruszać, to...
naprawdę, gdybyśmy...
państwa, ja rozumiem, że wy wiecie, o co chodzi, tak? Nie wiecie.
No ale chodzi o to, żeby pan wiedział.
Ale naprawdę, przepraszam bardzo, ale myślę, że...
Ja też...
Ale ja proponuję jednak, żeby nie. No.
O, Vox Populi, tak.
Długopis jest? Długopis jest?
Głosujmy, ale najpierw wybierzmy metodę głosowania przez jakieś głosowanie.
Dobra, i pan powie w dwóch zdaniach, o co chodzi.
Dobrze, w dwóch zdaniach, proszę pana. Prowadziłem z grupą wolontariuszy świetlicę tutaj dla biednych dzieci, dla trudnej młodzieży, która nic nie kosztowała władzę, bo wszystko ja finansowałem.
No.
Tutaj nawet jest jedna wolontariuszka, która może to potwierdzić.
No.
Nie mogłem wynająć pomieszczenia ani od księdza, chociaż mają puste pomieszczenia, wielkie. Nie mogłem wynająć pomieszczenia od gminy, ani od powiatu, od nikogo. Wynająłem tylko prywatnie od prywatnego barku w szkole.
Mhm.
Po półtora roku ten barek wywalili.
No.
Jak wywalili ten prywatny barek, wywalili i naszą świetlicę. I teraz prywatnego pomieszczenia innego wynająć nie mogę, bo tutaj nie ma dużych pomieszczeń, to trzeba ze 300 metrów.
No. Proszę pana.
Czy pan by się tą sprawą zajął po prostu?
Nie. Nie zajmę się, dlatego że ja po pierwsze nie znam dobrze tej sprawy, po drugie, dobrze, świetnie, po drugie ja nie czuję się powołany do bycia autorytetem rozstrzygającym lokalne spory, bo jeżeli pan mi przedstawi,
Ale ja bym ją wyjaśnił. A pan mógłby to opisać.
ale wie pan, ja nie jestem dziennikarzem, który pisze coś innego poza publicystyką w tej chwili, poza tym wchodzenie w spory na szczeblu lokalnym, ja po prostu nie czuję się do tego kompetentny. Ja mogę panu coś poradzić w tej...
Ale tu nie chodzi o spór, chodzi o opinię publiczną.
Proszę pana, ja panu nie załatwię tej sprawy, nie jestem Elżbietą Jaworowicz. Natomiast mogę panu udzielić rady, jak chrześcijanin chrześcijaninowi, co w takich sytuacjach należy zrobić, bo wielokrotnie z taką sytuacją się stykałem. Stykam się z nią również w Zambii, kiedy na przykład próbujemy, wychowując 250 dzieciaków, do których powinno się państwo dołożyć choćby groszem, nie uzyskujemy ani grosza. Widzimy ludzi, którzy kościół, który powinien pomóc, w ogóle nie pomaga, tylko znajdujemy jakichś pojedynczych ludzi, którzy są w stanie tu podrzucić 50 kurczaków, a tutaj jeszcze dać trochę ryżu. To, co pan może zrobić, jeżeli zderza się pan ze ścianą, to nie kopać się ze ścianą, tylko albo zbudować społeczność wokół tego, co pan robi, taką, która da panu siłę przełożenia taką, że żadna Elżbieta Jaworowicz panu nie da takiej siły, tylko przekona pan ludzi, którzy za panem staną do tego, że ta świetlica rzeczywiście jest potrzebna i że, a mało tego, jeżeli nie da się za darmo, to się na nią zrzucą, bo będą przekonani co do tego, że takie miejsce jest potrzebne i pan sobie ten problem sam rozwiąże. A jeżeli nie będą w dalszym ciągu chcieli, to należy zrobić to, co się w Ewangelii w takich sytuacjach robi, to znaczy strząsnąć na Staszów proch ze swoich nóg i iść gdzie indziej, tam gdzie będą pana chcieli. Zostać ambasadorem, wolontariuszem siostry Małgorzaty Chmielewskiej i Wspólnoty Chleb Życia, włączyć się w działalność jako ambasador Caritasu i spróbować robić coś, co się da w sytuacji, w której czegoś innego nie da się robić. To panu serdecznie polecam. Nie tracić ducha, ale też po pierwsze budować wspólnotę, bo sam pan nic nie zrobi, a jak są ludzie, to się da wszystko rozwiązać, a jak będziemy narzekać, opisywać, wie pan, z doświadczenia wiem, że nic tak nie rozwiązuje problemów, jak rozwiązanie ich samemu.
Wchodzenie i wywieranie presji na burmistrza, żeby go zawstydzić, publiczne piętnowanie księdza, że dlaczego on tak robi, spowoduje, że on się oczywiście obruszy, on powie, że co to media nasłano i da coś tam z łaski, tak? Ale przecież kompletnie nie zmieni ani serca, ani sytuacji, bo was wywali po pół roku, ktokolwiek by to nie wynajmował, jak już sprawa ucichnie, przyschnie i co, będzie pan za każdym razem wzywał Elżbietę Jaworowicz albo Hołownię? Trzeba ten problem załatwić fundamentalnie od podstaw. Musi pan zbudować wspólnotę. Ta wspólnota ma stanąć za panem murem. Macie wynająć miejsce na świetlicę i robić taką robotę, żeby wszyscy, którzy się na was wypinali, przyszli i poprosili później, całując waszą klamkę, że chcieliby się do was przyłączyć i czy skoro robicie taką dobrą robotę, to nie można by się pod to jakoś podpiąć. Taki jest los pionierów. Coś na ten temat wiem.
A czy pan w tej wspólnocie mógłby być?
Dziękujemy bardzo.
Nie wykluczam, nie wykluczam.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.